Witam was serdecznie, jestem Didi, a to jest kolejny odcinek 7 Days to Die. Zaczynamy tu, gdzie skończyliśmy ostatnio. Grubsza akcja się dzieje, jakaś, nie wiem, horda przyszła, czy co to. Masa tych zombiaków się wysypała tutaj. Dalej tutaj sprawdzamy tą fabrykę. Myślę, że jeszcze sporo fajnych rzeczy możemy w niej znaleźć, dlatego ciągle jej nie opuściłem. Jest tu po prostu zombiaków masa. Muszę uważać, bo mam tylko 15 AP jeszcze. Także dosyć słabo. Przydałaby się jakaś apteczka. Tam widziałem pokój jakiś z oznaczeniem czerwonego krzyża. Także może by to być dosyć ciekawe pomieszczenie, w którym faktycznie mogę znaleźć apteczkę. O to mi właśnie chodzi. Jeszcze sobie zerknę tutaj. Nikogo tu nie będzie? Chyba już tutaj nikogo nie ma. Tam chyba z dołu oni się przebijają, mi się wydaje. Chociaż też nie jestem pewien. Jestem w miarę bezpieczny chyba już. Dobra, wbijmy teraz do tamtego pomieszczenia. Czekajcie, tu sobie zamknę drzwi. Od razu lepiej. Bijemy sobie tutaj. Okej, są też zombiaki. Do przewidzenia, no. I wykończę z broni, a kurczę, mało mi już tej energii zostało i boję się plamy tutaj nie dać teraz. Zaraz zginę. Dobra, chodźcie tutaj. Pięknie. Ła, tam jaki... Patrzcie, ile ich tam idzie. Muszę ich wyeliminować, bo oni się tu zaraz przedostaną. Mimo tych grubych drzwi, te ściany są jednak cienkie. Także one szybko tędy przejdą sobie. Dobra, chodźcie tutaj. Ojej, dawaj, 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 lecisz, lecisz. Kurde, serio. Ja pierniczę. Słuchajcie, wróciłem tutaj do tego pomieszczenia, które miałem przeszukać, <laughs> ale się nie udało, bo zginąłem, no. Zostawię sobie tutaj część rzeczy, ponieważ byłem już tak obciążony, że masakra. Także ruszajmy dalej. Ja sobie po nie wrócę później. Gdzie tu kto jest? Tam jesteś, ciulu, ale ty zlecisz na dół. A, próbuję przejść bokiem, cwaniaczek. Dobra, narka. Ktoś jeszcze tutaj jest. Tutaj są, dobra. Zlecą na dół?
Nie. O! Ty ciulu! O! Spadnę zaraz. Kurczę. Ojej, jeszcze zaczął biegać. Nie, nie, tu trzeba wziąć cięższy sprzęt. Serio. Kurczę. Ja znowu nie zginął, bo będzie naprawdę już lipa. Kurczę. A, zaczął biegać. Ja pierniczę, w kozi łódź się zapędziłem. Ginciulu. Muszę bardziej uważać, no. Masakra. Nie wychodzi mi to. W dodatku, kurczę, jeszcze broń mi się zepsuła. No nie teraz, no. Czekajcie, tą sobie załadujemy. Okej. Okay. To bym sobie wziął. Tutaj mogą być ciekawe rzeczy. Po co te kolce są? Dobra, wy sobie tam łaźcie, nie przeszkadzajcie mi. Czekajcie, to musimy sobie rozwalić. Chyba tędy nie przejdę przez to, co? Mam wrażenie, że oni za plecami moimi są, także muszę uważać. W ten sposób, dobra. Jest tu kto? Halo? A! Jeszcze ich tutaj mi brakuje. Wlecą tu przez okno? Kurczę, ktoś tu jest, ktoś tu łazi, ja słyszę, no. Jakiś ciul. Szukajmy sobie te biuro. A ty! Patrzcie, jak chcieli mi załatwić, widzieliście? Kurczę, z góry jeszcze. Ta gruba pinda. Okej. A, ajajaj. Wleciał, wleciał. Kurczę! A! Szybko. Gdzie jest te ptaszysko? Broń mi przestała działać. Czy ja nie wiem, czy trafię. Trochę niebezpiecznie się zrobiło. Dobra, dostał. Ajajaj! Ajajaj, ile ja mam jeszcze HP? 80, dobra, nieźle. Jest ten ciul, chodź tutaj.
Trafię go? Niezbyt. O! O właśnie. Dobra, oberwał. Może tak to rozwiążemy, co? Okej, pięknie. Dobra. Moja dwururka gdzie jest? Naładuję ją sobie. Okej, od razu bezpieczniej się czuję. Pięknie! Widzieliście te rozbryzgi mózgu? To mi się podoba. Tak, wiem. Takie psychiczne podejście do tego. To sobie rozwalmy. Boję się, że to z góry mi znowu spadnie na łeb. To w środku? Naboje i co to jest? Meszmot. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Wygląda jak kocyk jakiś, kurczę. Sobie mogę wejść? Co tam jest w ogóle? Może jakiś magazyn. A nie, to jest druga strona tego, przecież ja tam byłem. Masakra, dobrze te drzwi zacząłem rozwalać. Kurczę, ja geniusz. Weźmy sobie tutaj. Wejdę tu? Powinienem dać radę, dobra. Tu zamknięte. Sporo ich tam jest. Latarka. Czy nam jest potrzebna latarka? Dobra, wezmę ją sobie. Winda. Okej. Kurczę, obudzili się. Ojej. Spokojnie, nie wszyscy naraz. Spokojnie. Lecą na dół? Nie, nie mają zamiaru nawet. Kurczę, zaczął biegać jeszcze. Ła! Kurczę, ile ich tu jest? Ła! O kurczę. Ja pierniczę. Teraz spróbuję przejść na drugą stronę szybko. Tak szybko to nam nie poszło. Kurczę! Jeszcze z tej strony. A!
Trochę kiepsko, powiem wam. <laughs> Ewakuacja. Pewnie mi stąd też jeszcze wyjdzie. Ale zrobimy to sobie taktycznie. A, chciałem to rozwalić, ale nie zdążę, zresztą nie ma szans. 2000. Ojej. Ojej. A tu pewnie będą ptaszyska. Gdzieś właśnie. Ja pierniczę. Co tu się dzieje? Następny leci. Ja pierniczę, co tu się dzieje? Gdzie ja mam uciekać? Patrzcie, ile ich idzie. Czy oni powariowali? Masakra. Na nich wszystkich naboi nie starczy. Trzeba było kałacha z sobą wziąć. O kurczę. O kurczę. 17 HP, ja pierniczę. Nie! Aaaa! Chwilowo bezpieczni jesteśmy, ale tylko chwilowo. Czekajcie, muszę się ogarnąć. Patrzcie, ile ich tu jest, ja pierniczę. Ale wpadłem, ja pierdzielę. Dobra, jeden mniej. A! Jeszcze nogę złamałem, 2 HP. Serio? Gdzie jestem? <laughs> Nie, to było takie słabe. To było takie złe, ja pierniczę. Ale wdupiłem. Przepraszam was za tą akcję, no kurczę, nie jestem najlepszy w tej grze. Ach, przy okazji pokażę wam może moją bazę. Ponieważ tutaj nie postawię łóżka, kurczę, przy tej fabryce, tam będę musiał znowu kawałeczek dojść. Jest to dosyć przyjemnie, powiem wam, że podobała mi się ta lokacja bardzo. Tu mamy główne pomieszczenie, znaczy główne pomieszczenie, tu śpimy, jemy, mam nawet kibelek. A ogólnie z zewnątrz to wygląda tak, jest to otoczone murem.
Tu mamy taką przybudówkę. Tutaj będę chciał sobie zrobić wieżę na hordę. Tutaj będziemy hordę przyjmować. Tutaj to obuduję. Tą kanciapę obuduję. Mamy działający workbench. Także między innymi dlatego też wybrałem to miejsce. Tutaj mamy z tyłu plantację. Muszę posadzić nasionka. Co tutaj jeszcze mamy? Jakiś dół z dziurą, nie wiem, kto tutaj umarł. I popatrzcie, tutaj będzie mi główny nasz warsztat. To oczywiście obuduję tak, żeby one nie mogły tu wejść za łatwo. Mamy zejście do podziemi. Tutaj mam skrzyneczki. Tutaj będę też piece robił. Później to przerobię oczywiście fajnie, żeby to ładnie, ładnie wszystko wyglądało. Mamy dostęp do wody. Także jest naprawdę spoko. Tutaj mam jeszcze skrzynki do otwarcia, ale nie chcę ich na razie otwierać, ponieważ chciałem sobie ten level wbić. Tego skilla na... Jak on tam się nazywa? To chyba pod tutaj było. Lucky Looter chciałem sobie wbić właśnie. A mam jeden punkt, czekajcie, może... Nie, co ja potrzebuję? Level 5, percepcję. Dajmy sobie percepcję na level 5. I dopiero wówczas je otworzę, jak wbiję sobie ten Lucky Luke. Także tak to wygląda. Dobra, za chwilę się usłyszymy tam w tej bazie. Muszę wrócić po plecach, bo tam miałem tyle rzeczy, że masakra po prostu. Broń, wszystko. No wiecie sami, no. Właśnie, bardzo fajne miejsce, podoba mi się naprawdę. No i taki pokrzepiający napis New Life, Hope, Cabin, nie wiem, co to znaczy kabina, ale nieważne, dobra, lecimy tam po mój plecaczek. Romy, kochani, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy przed chwilą. Dalej są ci pracownicy, kurczę, dobijają się. Słuchajcie, może taki zdejmę. A! Przeszli. Kurczę, ty skąd się tutaj wziął? Nie! Znowu to samo się zaczyna. Jeszcze jakieś psy. Gdzie to są psy? Ja pierniczę, co tu się dzieje znowu? O nie! O nie! Wiecie, co oznacza to cięcie? <laughs> Znowu zginąłem. Tak, tak. Wiem, po prostu masakra. Dobra, wbijmy na górę znowu. Ja muszę przeszukać te pomieszczenia. Jestem uparty, muszę przeszukać te pomieszczenia. Jak ja to robiłem wtedy? W ten sposób. Coś tu będzie znowu. I najgorsze jest to, że młot mamy już prawie że rozwalony. Może lepszym pomysłem byłoby wrócić jednak do bazy z tym, co mam. Ale jest tak ciekawe, co tutaj jest, że muszę tu zajrzeć. A co to może być? Ci pracownicy, którzy nie dają mi żyć, no.
Ja pierniczę. Ileż ich tu jeszcze jest? Trafię go? Dostał, pięknie. Dobra, możemy iść. Coś tutaj jeszcze będzie ciekawego na pewno. Latarka nie na darmo tam była. Ja tu zejdę. Aha, tędy mogę wejść, okej. Chyba to pomieszczenie, gdzie one się dobiją. Ja pierniczę! Jak się wystraszyłem, co to było? Widzieliście to? Co to był za dźwięk? Matko, jak ja się wystraszyłem. Gdzie jest te? Tej kontrolce tu znowu, serio. A tu jeszcze nie byliśmy, ale ciul z tym. Jest ściana i otwieram drzwi. Ale co to było? Nie, czas wracać. Czas wracać do bazy, tak, to będzie dobry pomysł. Najlepszy z możliwych. Zabiorę tylko te rzeczy, które zostawiłem jeszcze tu. Słuchajcie, ja się zrzuciłem w bazie, jak już do niej dotarłem. Ogarnąłem się i wyruszyłem bardzo daleko od bazy. Do takiego miasteczka pustynnego, na którym już byłem wcześniej, w którym zginąłem i straciłem cały swój <laughs> dobytek, a nie miałem łóżka postawionego i gdzieś tam zrespiło mnie dalej. I chciałem wrócić po ten plecak, ponieważ tutaj dużo rzeczy miałem. A przy okazji bardzo fajne to miasteczko jest, podoba mi się i można by je przelutować. Ja zginąłem gdzieś przy tym kościółku, kurczę, już nie pamiętam nawet gdzie dokładnie. Wiem, że stąd wyszły zombiaki. Gdzieś przed kościołem zginąłem tutaj. Wtedy gdzieś ten plecak powinien leżeć. O, i go widzę chyba, właśnie. Właśnie. Patrzcie, ile rzeczy fajnych miałem. Teraz przeszukamy sobie to miasteczko, ja sobie zażyję sterydy. Będę mógł więcej nosić wtedy. O, właśnie tak. 9 minut, dobra, spoko, damy radę. Trochę nam grzeje tutaj, ale kurczę. Jeszcze to nie będzie jakiś większy problem. <laughs> Haha. Popatrzcie, jaka szubienica. Ja to sobie jeszcze na tle kościoła, ja to takie mroczne dosyć wygląda. Robię sobie screena tutaj. O. Dobra, ładnie. Dobra, przeszukamy sobie przynajmniej część budynku, ponieważ i tak dużo czasu do nagrania nie mam. Szeryf. O, tu mogą być ciekawe rzeczy. Tu będą z pewnością broń jakieś. Kurczę. Bijamy tam.
Ojej. Pomożemy im trochę. Dobra, chodź. Chodź ta tutaj. O, ty jesteś szybka trochę. Ciebie ostrzelimy na początek, a ciebie załatwimy młotem pewnie. Główkę? Kurczę, jeszcze żyje. O! Ojej, co to było? Kurde, jak się wystraszyłem. Ale mnie od tyłu. Ej, gościu załatwił. Pierniczek, ja się wystraszyłem. Gdzie ten grubas jest? Gdzieś słyszę tam. Zanim tu przyjdzie, to chyba zdążę przelutować, co? No w sumie to mamy tylko ten safe tutaj. Przydatnych rzeczy. Dobra, chodźmy go załatwić, bo on nas tu zaraz... On jest dosyć powolny też, że powinien sobie dać z nim radę, bez problemu. On nawet jak biega, to i tak jest powolny. Pięknie. Ale spróbujmy sobie otworzyć ten safe. Ciekawe jest to, co ja tutaj znajdę. Udało się. Albo jakaś siora. Łuk na czwartym poziomie. Wezmę go sobie. Ta kosa, nie wiem, czy ją się opłaca brać. Ale zeskrapujemy sobie te rzeczy. No są słabej jakości, także nie ma raczej sensu. Szuli też chyba nie potrzebuję. Dobra, co mamy tutaj? Jest jakiś chyba... Czy nie wiem, co to jest. Zerkniemy sobie wszystkie budynki po kolei. Sprawdzimy. Proszę, są jakieś tylnie drzwi. Może jeszcze... Ojej. No to jest tak bronione silnie. Zobaczymy. Dosyć cenne rzeczy są w środku. Okej, zejście do piwnicy. Tu widzę jakieś fajne skrzyneczki. Dlatego to tak silnie było bronione. O, i nieproszeni goście. Znaczy w sumie to ja jestem nieproszonym gościem, ale... Nieproszeni lokatorzy, o. Może w ten sposób. Ten nic nie usłyszał, okej.
Pięknie. Kurczę, wiecie co, ja bym jeszcze tego nie sprawdzał. Ponieważ popatrzcie, mam już pasek prawie naładowany, zaraz dostanę punkt. A brakuje mi punkty na Lucky Looter, który sobie zaraz odblokuję tutaj. W ten sposób więcej lepsze rzeczy tu sobie znajdziemy. Także jeszcze pójdę na górę. Zabijam zombiaki. Tutaj coś może też być. Zabijam zombiaki i w ten sposób doładuję sobie tego Lucky Lootera. Lucky Lootera, o właśnie. Się odmienia, nie? Co tu jest? I się tu nie chowa? A, dziwne. O, mamy książki też. To sobie też zaraz posprawdzam wszystko. Na górze musi ktoś być. Patrzcie, ile tu skrzynek. Wow, to będzie dobry lód. Jest gościu jeden, dobra. Chodź tutaj. Chodź tu, kowboju. Pięknie. No i mamy punkt, który możemy sobie dodać do Lucky Lootera. Okej. Teraz powinniśmy fajne rzeczy znaleźć. Ogarnijmy sobie te skrzyneczki tu najpierw. Zaraz. Nie! Nie rozwalaj tego. Serio? Jakieś kanapki. Napiernicze. O, tutaj coś mam ciekawego. Światło na hełm. Prawie to zeskrapowałem. A tu? Kartki. Dobra, weźmy je sobie, one się chyba przydają do robienia amunicji, z tego co pamiętam. Co tutaj mamy jeszcze? Chyba nie, chociaż tu jest zejście jeszcze. To nabiega? Po nogach dostała i nie padła. Od razu. Uważać na ptaszyska. Tu jest jeszcze coś. Wiecie co, zaraz tu sobie zejdziemy. Idziemy sprawdzić na dole to, co ja tam znalazłem. Nie będziemy już się tutaj wracać potem. Aha, tutaj jeszcze miałem parę rzeczy. Nóż na dwójce. Ja mam nóż na dwójce w sumie. Zrobimy tak, ten sobie skrapujemy. Dobra, i tutaj w biblioteczkach co mamy? Co to jest? A, na kolce jakiś schemat. Nie wiedziałem, że na niego potrzeba schemat na robienie kolców. O, i na SMG. Okej. Oko. Tu na dole. Tu mnie ciekawi bardzo. Nic, serio. Jaka lipa.
Okej. Kolejne sterydy na pewno się przydadzą, bo ja zaraz za 2 minuty nie będę już mógł nic nosić. To sobie wypijemy pićku. A tej to powinno być ciekawe. Nie, nie, nie ma nic ciekawego. Prócz jakieś ostrze. Mogę chyba do noża włożyć, zaraz zobaczymy. Dynamit. To już nie mam miejsca. Ja muszę coś włożyć, za te pieniążki nie są nam potrzebne. Witaminy sobie zażyjemy, chociaż nie wiem, po co one nam. Szklanki wyrzucimy. Wszystkie rzeczy, które nie są nam niezbędne. I spróbujemy. Czekajcie, włożę to sobie do noża. Ja to dam radę do noża włożyć? Modyfikację? Tak, okej. Dobra. To przydałoby się rozwalić teraz. To nic nie ma? Nie. To będzie w tych skrzynkach. Co to znowu tutaj jest? To młota chyba, tak? Nie, taki skrap. A z tego się robi młot. Okej. Tu nieprzydatne rzeczy, jakieś młoteczki. Kurczę. Tutaj też do młota. Ech, nic ciekawego w sumie. Dobra, chodźmy zobaczyć tam. Tam jeszcze jakieś skrzynki widziałem. Tak liczyłem na, że ten Lucky Looter tam jakieś fajne rzeczy. Nic tak naprawdę nie znalazłem ciekawego. W śmieciach pewnie ciekawsze rzeczy będą. To jest jakiś challenge. Nie, nie będę go brał, nie chcę mi się tych challenge robić. Kurczę, tu muszą być jakieś, kurczę, naboje. Masa naboi. Repair kity. <clears throat> To jest dobra, przydatna rzecz. Także okej. Niech będzie. Jak ktoś będzie? Pewnie, że ktoś jest. Strzelimy go sobie już teraz. Pięknie, ale on chyba nie zginął jeszcze. Nie, zginął, myślałem. Mamy trochę żarcia. I to tyle by było. A, dobra, chodź tu, ciulku. A, chciałeś mnie dziabnąć. Nie ma. Kurczę, nic tu nie ma. Na górze jeszcze coś. Patrzmy sobie na górę. Też nic nie ma.
Mogę wejść? Chyba nie zbyt. Dobra, wychodzimy na zewnątrz. O, tutaj coś będzie ciekawego. Tu coś pochowali. Troszkę naboi, dobra. Zawsze coś. Ile ja tych naboi mam tu do tej dwururki? 83. Okej. Okay. Czy ja tędy przejdę? Słuchajcie, moi kochani, ja już będę kończył powoli. To miasteczko przelutujemy sobie dokładnie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli jesteście nowi. Zasubskrybujcie kanał. Wspierajcie mnie. I to tyle by było na. No to, aha, ja doszedłem do jakiegoś... Do restauracji, jakiejś, nie restauracji, tylko jak to się nazywa? Jak to się nazywało, kurczę, na Dzikim Zachodzie? Do salonu, o, do salonu. Także widzimy się w następnym odcinku. Dzięki raz jeszcze. Cześć wam!